Za sprawą Pickaxe ostatni film zdobył 30 lajków w maksymalnie 2 godziny, więc podnosimy próg i 40 lajków pod tym filmem i nagrywam Falling Boxes prank na mieście, w Gorlicach, nie? No. No, tak to mogło wyglądać, ale wyglądało tak.
Koffing. Wybieram się.
Siemanko, jestem Rowashi, tak jak obiecałem w ostatnim filmie, jak bijemy 30 lajków, to wysyłam paczkę do Disa. I zapytałem na moim Instagramie, którego Pokemona wysłać. I odpowiedź była przeważona jednym głosem i ostatecznie wysyłamy Koffinga. Dobra, także jak już sprawę wysyłania Koffinga mamy ustaloną, to teraz będzie trzeba zrobić pudełko tak, jak zrobił to Dis. Dis zrobił pudełko mniej więcej w tym stylu. Więc my będziemy się kierować tym samym, też zrobimy pudełko DIY, też wypchamy to jakimś papierem. Później skoczymy po prostu na pocztę, weźmiemy papierki, wypełnimy i wyślemy. Tak to będzie wyglądać. Dobra, przy okazji dzięki serdeczne Kindze za to, że zrobiła rajd swoich widzów na mój ostatni film. Także Kinga, naprawdę ci dziękuję, gdzie my mamy pudełko. Także Kinga, naprawdę teraz nie wiem, każda osoba, która to ogląda, pisze w komentarzu hashtag dziękujemy Kinga, nie? Kurde.
Wejście do Hogwartu.
Ej, a tutaj jest... O, jest światło, kurde.
No jest, co by miało nie być.
Kurde, no i teraz puste pudło znaleźć. Miałem robić DIY pudełko, nie będzie DIY pudełka, bo mi się nie chce. Myślisz, że tutaj się ramka zmieści?
Myślę, że możliwe.
Pomogłeś mi. Dzięki, powiesz.
Światło zgasiłeś?
Tak.
Jeszcze musiał zobaczyć.
Dobra, ogólnie znalazłem takie pudełko. Może nie jest to jakoś wybitnie atrakcyjne, ale mogło być gorsze. W porównaniu do tego pudełka od Disa, no jest trochę większe, ale to jest też logiczne, ponieważ w to muszę wsadzić tą ramkę. Dobra, ogólnie plan jest taki. Jakiś pilot. Siema gracze, co tam słychać? Więc plan jest taki, ogólnie mam tą ramkę, w której będzie kod QR później, to tam skoczę do biblioteki, i wydrukuję po prostu. I to będzie tak, będzie sobie leżeć tutaj ta Zapomniałem słowa. Framka. <laughs> Framka co tu będzie leżeć. I wrzucę też Koffinga. Dobra, także ja nagram dla Disa te wszystkie informacje, które chcę tutaj podać jako kod QR. I co? Widzimy się po prostu później, jak już to wydrukuję i będę montował.
Jacek, co robisz?
Piszę.
Co?
Wiadomość.
Po co?
Bo muszę się skontaktować.
Gdzie moje pieniądze za poprzedni film?
Nie ma.
Dlaczego?
Bo nie ma.
Rzucam tę robotę.
Dobra, także film mam zgrany tutaj na pendrive'a. Już od razu obrazek QR, więc ja idę to tylko wydrukować. Montujemy wszystko tutaj, także widzimy się z powrotem tutaj w sumie. Dobra, także wróciłem już z moim kodem QR, a teraz jedyne co zostało zrobić to po prostu zmontować całą tą paczkę i wysłać. Iść wysłać. No, wiesz o co mi chodzi. Także timelapse.
I wanna be the very best that no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide.
Dobra, jeszcze tylko zostało mi napisać taki krótki liścik dla Disa. Wpadłem na jeden pomysł, że Ani też coś wyślę. Wypadałoby jednak też coś wysłać, tak mi się wydaje przynajmniej. Dlatego wyślę jej takiego małego Pikachu. Jest to Pikachu z klocków Lego, znaczy no nieoryginalnych niestety. Ale takiego Pikachu jej wyślę, tylko oczywiście rozmontowanego, żeby sobie sama mogła poukładać, nie? Wiesz o co chodzi. Dobra, także ja teraz idę pisać list i po prostu widzimy się na timelapsie ze składania całej tej paczki. Albo nie na timelapsie. Jeszcze nie wiem, coś wymyślę. Dobra, także przyszedł czas pakowania tej paczki wreszcie. No, którąś godzinę już to nagrywam ogólnie, więc mam tutaj paczkę, którą już od środka wypełniłem zwykłą kartką papieru, którą przykleiłem, a to tylko dlatego, żeby na wszelki wypadek tutaj nic się nie otworzyło, nie? Bo jakby się otworzyło, to trochę słabo. Co spakuję najpierw? To jest dobre pytanie, ale chyba najpierw wrzucę ramkę. Jest to ta wcześniej robiona właśnie biała ramka z kodem QR oraz z Pikachu, który jest trójwymiarowy, tylko nie wiem, czy to dobrze widać. W każdym bądź razie tak, Pikachu mu tutaj wrzuciłem, tak pod szkło, żeby było dobrze. I to chyba wrzucę, jak się uda, jeśli by się udało, a fajnie by było, jakby się udało. Dobra, także pierwsza rzecz już spakowana. Koffing. Koffing to druga rzecz, druga rzecz w sumie. Druga rzecz, którą mu wysyłam, Koffinga wysyłam mu z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że wygrał w głosowaniu na Instagramie jednym głosem. Jednym głosem wygrał, także wysyłam mu Koffinga i też fajnie, że akurat wysyłam mu Koffinga, ponieważ będzie miał do kolekcji maskotek, nie? Kolejną rzeczą jest wspomniany wcześniej ten malutki Pikachu. Ja już go oczywiście rozłożyłem i tutaj dałem taką adnotację, że to jest dla Ani, nie? Raczej ogarnie.
Także wrzucę to ładnie tutaj w róg. Jest tutaj sam liścik. Nie będę go pokazywał, bo nie, po prostu bo nie, nie? Niech to sobie tam Norbert sam przeczyta. Wrzucę ten liścik tutaj. Właśnie nie wiem, dobra, wrzucę tutaj na razie. Jeszcze to ogólnie wypadałoby mi przykryć, więc daj mi chwilę. Dobra, także paczka jest już mniej więcej spakowana. Kofinga niestety nie udało mi się przykryć. W sumie nawet nie chciałem, niech zostanie sobie taki kofing. A tutaj niech się zastanawia, czemu jest tyle wolnego miejsca, nie? Dobra, nakleiłem tutaj taką karteczkę samoprzylepną właśnie do pisania, więc tutaj napiszę Norbert albo Dis. Jeszcze nie wiem, ale chyba Dis. Napiszę Dis. Dobra, liścik napisany, podpisany, więc teraz wrzucam, wszystko zamknę i zakleję. Dobra, paczkę mam już spakowaną, zresztą jak widać, więc teraz chodźmy ją wysłać. Mam taką nadzieję, że wszystko spakowałem jednak. Dobra, w każdym bądź razie to jest moja pierwsza paczka, którą wysyłam do youtubera, także stresuję się, nie? <laughs> Stresuję się, ale dobra, bądźmy dobrej myśli, bądźmy dobrej myśli.
A nie masz jakiegoś wiersu? Jakiś
Dobra, jestem w jakimś miejscu, w którym nikogo nie ma, nikt nie wychodzi, więc spokojnie mogę nagrywać. Sorry, że mówię trochę ciszej. W każdym bądź razie paczkę już wysłałem, paczka wysłana, nie powiem, ile kosztowało, ale mało, mało. Także teraz tylko czekać, aż dojdzie. Tymczasem ja tobie dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeśli ten film ci się spodobał, to oczywiście zostaw like. A jeśli jesteś tutaj nowy bądź nowa, to zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu #dis. Po prostu #dis, żeby było. Ja się żegnam. Na razie i cześć.